Kiedyś, gdy mieszkali w swojej osadzie położonej w głębi borów, było ich znacznie więcej. Może nawet pięć razy tyle. Ale wytropili ich koczownicy i zaczęli napadać na osadę. Po kolejnym napadzie sędziwy Będek zebrał starszyznę i uradzili razem, że trzeba im opuścić dotychczasowe leże i iść w świat znaleźć bezpieczny dom. Spakowali więc tyle dobytku, ile mogli unieść. Podpalili swoje chaty, by koczownicy nie korzystali z pracy ich rąk i ruszyli w drogę. Wędrowali długo, aż doszli do boru u stóp wysokiej góry. Będek, który był już wiekowy, z trudem znosił wędrówkę. Wiedzieli wszyscy, przyszedł na niego kres. Czas było znaleźć miejsce na osadę. I znowu zawołał sędziwy Będek starszyznę i zapytał ich. Wędrujemy dalej, czy zostajemy tutaj?
Mocno już jesteśmy strudzeni tą wędrówką.
Zostańmy tu jeszcze na jakiś czas. Odpoczniemy, rozejrzymy się, a jak będzie nam tu dobrze, to zostaniemy.
Mądrze mówi.
A co ty o tym myślisz?
Stary już jestem. Daleko już nie zajdę. A tutaj rzeka pełna ryb, w lesie dużo zwierzyny, ludzi żadnych w okolicy nie widać. Więc czego mamy jeszcze szukać? Gdzie może nam być lepiej? Zostańmy więc i załóżmy tutaj swoją nową osadę.
Zostańmy, zostańmy!
No i zostali. Budowali swoje chaty rok, budowali drugi, budowali trzeci, aż w końcu stanęła osada, jak się patrzy. Tylko stary Będek już nie zobaczył, bo zgasł nagle zimowego poranka. Na wodza wybrano jego syna Przemiła. Żyło im się lepiej niż w osadzie, którą musieli opuścić. Głód nie zaglądał im w oczy, choroby jakoś ich omijały. Obcy do osady nie docierali, tylko stara Wichna krakała po kątach.
Mówię wam, wszystko co dobre musi się źle skończyć, bo ta góra nie wygląda na taką, w której mieszkają duchy ludziom przyjazne.
Krakała, krakała, aż wykrakała. Na wiosnę nie wiadomo, kto zaczął wykradać zwierzynę myśliwym z pułapek. Rybakom zaś jakieś licho sieci rwało i ryby wyciągało. Na próżno robili w nocy zasadzki, na próżno zmieniali miejsca, w których zakładali pułapki i zastawiali sieci. Szkodnik był nieuchwytny. A kiedy pewnej nocy jakiś złoczyńca zniszczył uprawy, poplątał nici na kołowrotach i wszystkie naczynia potłukł, nabrali pewności, że nie mógł to zrobić zły człowiek, tylko nieprzyjazny ludziom duch. Zaczęli więc składać ofiary bogom. Otoczyli osadę magicznymi znakami i figurami. Wichna dzień i noc mamrotała sobie tylko znane zaklęcie i wrzuciła do ogniska cudowne zioła. Niestety zło było silniejsze i nie ustępowało. Co strachliwsi zaczęli przeklinać starego Będka, że to miejsce wybrał i nawoływali do opuszczenia osady.
Uciekajmy z tego przeklętego miejsca!
Wichna miała rację, że ta góra nie wróży nic dobrego.
Gdzie będziemy uciekać? Jaka...
Jaka jest pewność, że w innym miejscu będzie lepiej?
Gorzej być już nie może.
Ejże, zapomnieliście już, dlaczego znaleźliśmy się tutaj? Z duchami łatwiej się dogadać niż z koczownikami.
Zwołajmy radę. Niech tak będzie.
Niech tak będzie! Nim jednak zwołano radę starszych, stanął przed obliczem Przemiła jego syn Radek. Pokłonił się ojcu z należytym szacunkiem, a kiedy ten skinął głową na znak, że może mówić, tak się odezwał.
Pozwól mi, ojcze, pójść, rozprawić się z tymi złymi mocami.
Czy zdajesz sobie sprawę, synu, z tego, co chcesz uczynić? Przecież nie wiesz nawet, kto to jest, jaka drzemie w nim siła i jak można go pokonać.
Masz rację, ojcze, ale trzeba coś z tym zrobić.
Z tej wyprawy możesz nie wrócić.
Wiem, ojcze, ale nie mogę pozwolić na to, by ludzie cierpieli i przeklinali pamięć mojego dziadka.
No cóż, idź. Nie będę cię zatrzymywał. Masz tu na drogę mój toporek. Jest to najlepszy, jaki mamy w osadzie.
Wsadził Radek toporek za pas, pożegnał się z ojcem i matką i ruszył w kierunku góry. Wprawdzie nie wiedział, jak te złe moce czy duchy wyglądają. Ba, nie wiedział też, czy akurat na tej górze mają swoją siedzibę. No ale jeżeli stara Wichna przeklinała to miejsce, to coś musiało w tym być. Wydawało się, że góra oddalona jest od osady o kilka rzutów kamieniem, ale przekonał się, że dojście do niej wcale nie jest takie łatwe.
Splątane gałęzie drzew zwisały nisko do ziemi, a na dodatek poprzetykane były kolczastymi krzewami. Siekł więc Radek toporkiem na lewo i prawo, wyrąbując sobie przejście, aż mu ręce mdlały. A końca drogi nie było widać. Przedzierał się, czołgał się przez kujące krzaki. W pewnym momencie zdał sobie sprawę, że kręci się w kółko. Wlazł na wysokie drzewo i starał się zapamiętać drogę, ale na dole znowu się zgubił. Wreszcie czwartego dnia wyszedł na niewielką polanę, pośrodku której stało rozłożyste drzewo. Położył się pod nim, aby odpocząć. Ledwo zdążył się wyciągnąć, a już poderwał się na równe nogi. Jakiś jęk tak go przestraszył, rozgląda się dokoła, a tu ani żywej duszy. Zaczął nasłuchiwać. Jęk znów się powtórzył.
Ojej!
Przyłożył więc ucho do pnia, nie było wątpliwości, to stąd dochodziło zawodzenie.
Kim jesteś?
Jestem Radunia.
Radunia? Nie znam cię. Nigdy o tobie nie słyszałem. Nie wiem, czy jesteś dobra, czy zła. Nie wiem, czy to czasami nie ty jesteś tą, która wyrządza szkody w mojej osadzie.
Pomóż mi, młodzieńcze. Zły Jaźwin zamknął mnie w tym drzewie, bym nie mogła pomagać ludziom.
A to co innego. Jak ci mam pomóc?
Wytnij dziurę w drzewie na wysokości trzeciego sęka.
Radkowi dwa razy nie trzeba było powtarzać. Zaczął ciąć toporkiem drzewo, ile tylko miał sił, i po chwili otwór był gotowy. Wyskoczyła z niego malutka siwa staruszka.
Dziękuję ci, Radku. Jesteś dobrym chłopcem.
Skąd, staruszko, znasz moje imię?
Znam nie tylko twoje imię. Znam też cel twojej wyprawy. Idziesz walczyć ze złym Jaźwinem, prawda?
Nie wiedziałem, że ten zły duch nazywa się Jaźwin. Ale Jaźwin, nie Jaźwin, muszę go pokonać. Muszę dać mu nauczkę, bo już wiele szkód wyrządził w naszej osadzie.
Oj, ciężka to sprawa, synku. Bardzo ciężka. On jest nie tylko zły, ale i przebiegły i podstępny.
Śmierci się nie lękam.
Wiem, że jesteś odważny młodzieńcze, ale pomyśl przez chwilę. Twoi poprzednicy też złożyli w ofierze swoje młode życie. Lecz ta ofiara niczego nie zmieniła. Jaźwin, jak się panoszył, tak się panoszy.
Nie sztuka z nim przegrać, sztuka z nim wygrać.
Wygram z nim!
Jak chcesz tego dokonać?
Jeszcze nie wiem, dobra staruszko, ale przecież musi być na niego jakiś sposób. W końcu nawet największe zło ma pewnie jakiś słaby punkt. Rzecz w tym, aby go znaleźć. Może ty go znasz, może ty mi coś doradzisz.
Jaźwin jest tak potężny, że żaden człowiek nie jest w stanie go pokonać. Wie on o tym dobrze i dlatego lekceważy wszystkich ludzi. Wykorzystaj tę jego słabość.
To za mało, aby wygrać z nim w otwartym boju.
Ani mi się waż wyzywać go na otwarty bój. Do boju z nim może stanąć tylko Ślęża, boginka słońca.
Ślęża? Gdzie jej szukać?
Nie wiem, gdzie ona teraz jest, bo wędruje po całym świecie, niosąc ludziom radość i szczęście. Ale można ją przywołać. Tylko że czasu masz mało. Już jutro zrówna się dzień z nocą. A jak jej wtedy nie przywołasz, to cały rok będziesz musiał czekać.
Dam sobie radę. Powiedz mi tylko, co mam robić.
Musisz ułożyć kamienny krąg. Duży, taki jak ta polana. Po jego ułożeniu o północy zapalisz w środku wielkie ognisko. Dla niej będzie to znak, że potrzebujesz pomocy. Przybędzie wtedy natychmiast. Tylko pamiętaj, że Jaźwin jest bardzo podejrzliwy. Jeśli zauważy, że układasz kamienie w krąg, zaraz wyślę swoich piekielników, którzy te kamienie rozrzucą, a ciebie zaciągną do głębokiej pieczary, z której nigdy już nie wyjdziesz.
Już ja coś wymyślę. Wykorzystam to jego lekceważenie ludzi. Nie wiem tylko, jak ogień wzniecę, bo nie zabrałem ze sobą krzesiwa.
Masz tu moje krzesiwo. Przy jego pomocy zapalisz każde drzewo.
Radek nie zdążył nawet podziękować staruszce, bo zniknęła tak szybko, jakby się pod ziemię zapadła. Schował krzesiwo, usiadł pod drzewem i zaczął zastanawiać się, jak Jaźwina przechytrzyć. Myślał, myślał i wymyślił. Bo niby dlaczego ten gęsty bór, który wcześniej by, był jego wrogiem, nie może teraz stać się jego sprzymierzeńcem? I kiedy chciał się zabrać już do pracy, zaszumiało potężnie, zahuczało i stanął przed nim wielki chłop z pyskiem tak odrażającym, że strach było patrzeć.
Uwolniłeś Radunię, ty ludzki pomiocie.
Nie wiem, o co ci chodzi, czcigodny panie.
A kto wyrąbał dziurę w tym drzewie?
Ja, bo prosiła mnie o to jakaś staruszka.
Zapłacisz mi za to!
A ktoś ty taki, że płacić sobie każesz?
Jestem Jaźwin, pan i postrach tych gór.
Szkoda, że straszysz słabszych od siebie, a nie próbujesz zmierzyć się z równym sobie.
Gdzie masz tych równych mnie? Gdzie? Szukam ich i szukam, a znaleźć nie mogę.
Jak ty, taki mocarz, nie możesz ich znaleźć, to po co ja mam ich szukać? Przecież i tak nikogo nie znajdę. A jakbym kogoś nawet i znalazł, to jak sprawdzę, czy on jest równy tobie, czy nie?
Chytry jesteś, chłoptysiu. Można wiedzieć, czego szukasz na tej polanie. Może mnie? No przyznaj się szczerze.
Szukałem dobrego drzewa na chatę, bo pora mi do żeniaczki. Zobaczyłem to dorodne drzewo i zacząłem je ścinać. Walnąłem raz, walnąłem drugi raz toporkiem, aż tu nagle wyskoczyła z niego staruszka.
Prawdę mówisz?
Jeśli pozwolisz, to dokończę robotę, a jeżeli nie, to pójdę szukać innego drzewa.
W jakie układy z tą przewrotną babą wchodziłeś?
W układy? Z tą staruszką? Ta staruszka tak szybko śmignęła, że nawet jej o imię nie zdążyłem zapytać.
<laughs> Dałem jej taką nauczkę, że zapamięta na całe życie. Przestanie się mądrzyć i podszeptywać ludziom dobre rady.
To ona jest czarodziejką?
Jaka ona tam czarodziejka? Ot, taka niby dobra wróżka, ale teraz chyba już się z tego wyleczyła. No, chłoptysiu, dość gadania. Zabieraj się do roboty. Tylko nie próbuj żadnych sztuczek z kamieniami, bo trafisz do mojej pieczary.
Jakie sztuczki? Z jakimi kamieniami?
Nigdy o tym nie słyszałeś?
Nie, proszę cię, Jaźwinie, opowiedz mi o tych kamieniach. Nie chcę przypadkiem popełnić jakiegoś głupstwa i urazić twój honor.
Radek odczekał jeszcze chwilę, aby nabrać pewności, że straszydło nie schowało się gdzieś w pobliżu. Na wszelki wypadek stuknął kilka razy toporkiem w drzewo, aż się wióry posypały. Po czym szybko podbiegł do boru. Wyrwał z ziemi co większe kamienie i przetoczył je na skraj polany. Pracował tak zapamiętale, że nawet nie zauważył, kiedy noc zapadła. Noc była jasna, więc pracował bez odpoczynku aż do ranka. Nad ranem we wszystkich krzakach otaczających polanę były już ukryte kamienie i tworzyły kamienny krąg. Zmęczony wielkim wysiłkiem, Radek ułożył się pod drzewem i zasnął. Było już dobrze po południu, kiedy Jaźwin obudził go swym ochrypłym rykiem.
Leniwy z ciebie parobek, chłoptysiu. <laughs>
W osadzie mówią o mnie, że chęci mam dużo, ale sił mało. Poza tym toporek mam słaby, więc praca idzie mi ciężko. Gdybyś mi pomógł, to przy twojej sile drzewo już dawno leżałoby na ziemi.
<laughs> We mnie ten pomiot ludzki pomocnika szuka. Pęknę ze śmiechu. Nikt mnie jeszcze tak nie rozweselił. A czym mi zapłacisz za pomoc?
Dobrym słowem, bo niczego innego nie mam.
Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. On mi będzie dobrym słowem płacił. Mnie, złemu duchowi tej góry. Nie wie, że dla mnie dobre słowo to najgorsza zapłata.
To mogę ci zapłacić złym słowem.
Słuchaj, chłoptysiu, żarty się skończyły. Daję ci czas do jutra. Jeżeli nie powalisz tego drzewa, przepędzę cię na cztery wiatry.
Radek zauważył jednak, że któryś ze sługusów Jaźwina bacznie go obserwuje. Wstał więc, chwycił toporek i zaczął nim rąbać pień drzewa. Pracował wolno, ale solidnie, więc pod wieczór drzewo zwaliło się na ziemię. Spojrzał w kierunku drzewa, na którym siedział sługus Jaźwina, ale tam już go nie było. Odpoczął więc chwilę, aby nabrać sił, po czym pobiegł na skraj polany. Tak szybko, jak tylko mógł, zaczął ścinać krzaki, w których ukryte były kamienie. Kiedy ściął już wszystkie krzaki, ułożył je w stos na środku polany przy powalonym drzewie. Pracował bez wytchnienia, pamiętając o tym, że musi się z tą pracą uporać przed północą. Na krótko przed północą położył ostatnie gałęzie. Drżącymi ze zmęczenia rękoma potarł krzesiwo. Buchnął płomień. Stos zapalił się tak, jakby był ze suchych gałęzi, a nie dopiero co ściętych krzewów. Zmęczony Radek usiadł przy ognisku i czekał. Po chwili nie wiadomo skąd I ciszej od trzasku palących się gałęzi zjawiła się kobieta tak urodziwa, że oczu nie było można od niej oderwać. Towarzyszył jej orszak równie pięknych dziewcząt.
Czy jesteś tą Ślężą, o której mówiła Radunia?
Tak, Radku, jam jest Ślęża.
Pomóż nam, boginko. Jesteśmy spokojnymi ludźmi, nikomu nie wadzimy. Raz już musieliśmy uciekać przed koczownikami. Teraz, kiedy udało nam się schronić, nie wiadomo dlaczego zawziął się na nas zły Jaźwin. Przecież nie wchodzimy mu w drogę. Jeżeli nam nie pomożesz, będziemy musieli znowu porzucić nasze chaty i wędrować, gdzie oczy poniosą.
Wstań, Radku. Pomogę wam. Rozprawię się z Jaźwinem. Wracaj teraz do osady i powiedz ludziom, aby dopóty nie wychodzili z chat, dopóki nie ujrzą na niebie tęczy.
Nie mam już siły, Ślężo. Pracowałem dzień i noc. Nie przedrę się przez gęsty bór, nie zdążę ostrzec ludzi.
Wiem o tym, Radku. Napracowałeś się solidnie. Nie martw się. Pomogą ci moje polanki.
Skinęła Ślęża ręką i dwie polanki wzięły Radka pod ręce. Na wszelki wypadek zamknął oczy, a kiedy je otworzył, stał już przed swoją rodzinną chatą. Szybko wbiegł do izby i obudził ojca. Opowiedział mu o całym wydarzeniu i padł na łoże. Przemił niezwłocznie rozesłał wieści po całej osadzie. Zamknęli się ludzie wraz z dobytkiem w swoich domostwach i nasłuchiwali, co się będzie działo.
W końcu ucichł szum wiatru, trzask łamanych drzew, łoskot spadających kamieni. Na niebie ukazała się tęcza. Znak, że Ślęża pokonała Jaźwina i raz na zawsze przegnała go z tej góry. Ludzie wybiegli z domostw i wesołym tańcem oraz na poczekaniu kleconymi piosenkami uczcili zwycięstwo Ślęży. Szczepowi żyło się dobrze i spokojnie. I aby po wsze czasy upamiętnić zwycięstwo boginki słońca, górę nazwano Ślężą. Aby zaś oddać hołd temu, który nakłonił ich do osiedlenia się w tym miejscu, osadę nazwano Będkowicami.
Znowu na sobotę miasto patrząc z bliska, widzimy górę tego samego nazwiska, na której wierzchu niegdyś sobótki palone jako święte ofiary Bogom poświęcane. To był zamek, na którym siedzieli Piastowie, co kraj, prawo i język ceniąc jak swe zdrowie, odznaczali się swymi cnotami dla ziomków, że zapisani księgę sławy dla potomków i zdobią historię swymi imionami, a i nam to pochlebia, żeśmy ich wnukami. A teraz zapraszamy wszystkich Sobótczan. I znowu na sobotę miasto patrząc z bliska, widzimy górę tego samego nazwiska, na której wierzchu niegdyś sobótki palone jako święte ofiary Bogom poświęcane. Tu był zamek, na którym siedzieli Piastowie, co kraj, prawo i język ceniąc jak swe zdrowie, odznaczali Się swymi cnotami dla ziomków, że zapisali księgę sławy dla potomków.
Mieszkańcy Sobótki. Mali, duzi, średni i bardzo duzi.
Słuchajcie, bez nich nie byłoby tego spotkania dzisiaj. Oni naprawdę wiele pracy włożyli. Są to ludzie, którzy zawsze bezinteresownie chcą, żeby w naszej Sobótce coś się działo. Ja bym...
Oczywiście, oczywiście bez Państwa nie byłoby nas tutaj. To, że przyjeżdżacie co roku do nas, jest dla nas inspiracją, siłą, żeby spotykać się parę miesięcy wcześniej, ćwiczyć, żebyśmy razem wspólnie mogli się tutaj bawić.
Więc zapraszamy w tej chwili do wspólnej zabawy i do śpiewów, tańców, hulanek do białego rana.
Za chwilę wystąpi i cieszyć nas będzie zespół Buraki, który już dostraja instrumenty. Brawo, ponieważ są to bardzo ważne rzeczy. U nas dzieją się tylko w Sobótce, tylko raz w roku, tylko przed nocą Świętego Jana, w tym roku parę dni wcześniej. Dziękujemy wszystkim Państwu za to, że przybyliście. Myślimy, że daliśmy radę. Pokażecie nam, czy daliśmy radę? Nagrodzicie nas jeszcze czymś? Dziękujemy. Wasze oklaski są dla nas najlepszą nagrodą. Dziękujemy ślicznie. Panowie burmistrzowie są cały czas z nami, cały czas się bawią również. Pracownicy urzędu obsługujący to wszystko. No i wy, kochani widzowie, dziękuję, że przyjechaliście. Mam nadzieję, że wszystko było klasa. Zapraszamy. Zespół Buraki przed nami bawi nas do białego rana prawie.
Piękna. Słyszałem, że przegrałaś.
W nocy cię porwę.
<laughs> Ale pięknie. Ty dobrze nie widzisz przez tą maskę chyba, co nie?
Nie.
No właśnie, widzę, że tak cudownie jak odchyleniem.
No. A gorąco mi w tej masce.
Pięknie, ale masz pięknie zadarty nosek. Pokaż w profilu.
No.
Ach, jaki piękny.
No. A jaki piękny mam tutaj krostkę piękną.
A krostkę też wspaniałą, no.
Tak. I brodawki.
Ale ktoś ci przykleił ten gumę do żucia. <laughs> Tak.
No. To jest taka krostka moja śliczna.
Ale, ale, ale przepięknie.
No. Gdzie ten zespół?
Placze, bo ja jej brat. A tylko zapłacze, bo ja jej swat. A tylko zapłacze, bo
<laughs>